Yes, the answer is slightly more complex to my mind than you might think that I would give.
Odpowiedź jest nieco bardziej złożona, niż mogłoby się wydawać. Jest wiele rzeczy, które Kościół anglikański robi lepiej niż Kościół katolicki.
There are a number of things which the Anglican Church does better than the Catholic Church. Pastoral care is one of them.
Jedną z nich jest duszpasterstwo, drugą zaangażowanie świeckich.
The engagement of the laity is another. The rejuvenation of the Christian laity as part of the body of Christ, their involvement in evangelistic and pastoral and social projects.
Ożywienie chrześcijańskich świeckich jako części ciała Chrystusa, ich zaangażowanie w działalność ewangelizacyjną, duszpasterską i społeczną.
That's all done very well by the Anglican Church, and on the whole done less well by the Catholic Church.
To wszystko jest bardzo dobrze realizowane przez Kościół anglikański i mówiąc ogólnie mniej dobrze przez Kościół katolicki.
But of course that's not, and if synodality meant how are we going to rekindle the faith of the laity as the body of Christ, as they exercise a deeper understanding of their spiritual inheritance in charismatic terms, in the broadest sense, and in social terms.
Ale oczywiście nie jest tak do końca. Gdyby synodalność oznaczała rozpalenie na nowo wiary świeckich jako ciała Chrystusa i pogłębianie jej wiary, gdyby wykorzystać ją do zrozumienia ich duchowego dziedzictwa w charyzmatycznym ujęciu, w najszerszym znaczeniu i w kategoriach społecznych, byłaby to bardzo dobra rzecz.
That would be a very good thing, and it needs doing. And lessons could be learned from the Anglican Church.
I można wtedy skorzystać z doświadczeń Kościoła anglikańskiego.
But of course, I don't think that that's <laughs> what synodality is going to mean.
Ale oczywiście nie sądzę, że jest to to, co będzie oznaczać synodalność.
I think there is a worse version of it, and I fear and suspect that that's what is going to be embarked upon.
Myślę, że istnieje jej gorsza wersja. I obawiam się i podejrzewam, że ta gorsza wersja to to, co będzie przyjęte przez większość.
I was a member of the Church of England's General Synod, and synods in the Church of England took place at several levels.
Byłem członkiem Synodu Generalnego Kościoła Anglikańskiego.
They took place centrally, where 600 people were voted, all the bishops, a number of deans, some academic theologians, and a third of the 600 were laity elected by their congregations.
Synody w Kościele Anglikańskim odbywały się na kilku poziomach, między innymi centralnie, gdzie głosowało 600 osób. Byli to wszyscy biskupi, kilku dziekanów, niektórzy teologowie akademiccy.
And you might think this was an ideal combination for the rejuvenation of the church.
1/3 stanowili świeccy wybrani przez swoje wspólnoty.
In fact, it mimicked the very worst aspects of our parliamentary system.
Można by pomyśleć, że to idealne rozwiązanie, aby ożywić Kościół.
And the Christians all divided into parties, and they fought and bickered and expressed all the worst aspects of party political spirit without, what surprised me was without any
W rzeczywistości było to naśladowanie najgorszych aspektów naszego systemu parlamentarnego. Chrześcijanie podzielili się na partie, walczyli, kłócili się i wyrażali wszystkie najgorsze aspekty ducha polityki partyjnej. Tym, co mnie zaskoczyło, był brak chrześcijańskiego sumienia i chrześcijańskiej świadomości, że czyniąc to godzą się na najgorszy możliwy model Kościoła.
sense of Christian conscience or any Christian awareness that in doing so, they were settling for the worst possible model of the church.
To znaczy nie tylko naśladujący świeckie wzory, ale wdrażający je w najgorszy możliwy sposób.
Not only to borrow from secular patterns, but to do them in the very worst possible <laughs> way. The synodality was also expressed in the church at what's called a deanery level.
Synodalność funkcjonowała też w Kościele na poziomie dekanatu.
So you would have somewhere between groups of parishes, 10, 20, 25, they would come together.
Były to grupy składające się z 10, 20 lub 25 parafii, które spotykały się razem.
And deanery parishes would meet together. And I have to say, these were the most boring meetings I've ever been to in the whole of my life.
Muszę powiedzieć, że były to najnudniejsze spotkania, na jakich kiedykolwiek byłem w całym moim życiu.
Everybody hated them.
Wszyscy je nienawidzili.
People talked nonsense.
Ludzie gadali bzdury, nikt nie wiedział, o czym była mowa.
Nobody knew what they were talking about. There was never any agenda because they had no power.
Nie było żadnego programu, bo nie miały one władzy.
They were a very, very tedious way of belonging to the church, and nothing could be imagined more likely to kill or dampen the allegiance of a Christian to the church than going to deanery synods.
Był to bardzo uciążliwy sposób przynależności do Kościoła i nie można sobie wyobrazić nic, co z większym prawdopodobieństwem mogłoby zabić lub osłabić lojalność chrześcijanina w stosunku do Kościoła, do którego należy, niż spotkania dekanalne.
And then finally, of course, you had parish synods, parish councils.
Były w końcu oczywiście rady parafialne. Nie wydaje mi się, bym mógł tu generalizować.
I don't think I can make generalizations about those.
Wszystko zależało od księży, charakteru parafii, jakości parafian, tego, co oni uważali i robili.
Everything would depend upon the priest, the nature of the parish, the quality of the people and what they thought they were doing.
Gdybym miał generalizować, to większość ludzi uważała udział w radzie za dość żmudne zadanie.
Again, if one was to generalize, most people saw them as pretty tedious and really very difficult. And it was never an easy thing to move them from being administrative, bureaucratic standing committees to places where some level of spiritual perspicacity matched the bureaucratic responsibilities.
Nigdy nie było łatwo zmieniać tych stałych komitetów biurokratycznej administracji w miejsca, w których pewien poziom duchowej przenikliwości współgrał z biurokratycznymi obowiązkami.
But if we take these three expressions of synodality in the Church of England, they were dreadful.
Jeśli jednak przyjrzymy się tym trzem przejawom synodalności w Kościele anglikańskim, to były straszne, niszczycielskie, jałowe duchowo, bezużyteczne, niebezpiecznie polityczne.
I mean, they were destructive, barren, spiritually useless, politically dangerous, and most problematically, particularly at General Synod, the upper level, you had people giving their
Najbardziej problematyczne, szczególnie na synodzie generalnym, było to, że na tym wyższym poziomie ludzie wyrażali swoje poglądy w sprawach, w których nie mieli żadnych kwalifikacji.
views on matters that they were completely <laughs> unqualified to speak about. Even the bishops were not terribly well qualified <laughs> theologically or spiritually.
Nawet biskupi nie byli zbyt dobrze wyedukowani teologicznie czy duchowo.
And of course, occasionally you had a lay person who really was qualified, and there were moments when people made wonderful speeches, and there were other moments when the Holy Spirit came to the aid of the process, of course.
Oczywiście od czasu do czasu były osoby świeckie, które naprawdę miały potrzebne kwalifikacje i zdarzały się momenty, gdy ludzie wygłaszali wspaniałe przemówienia. Były też inne momenty, kiedy Duch Święty przychodził do nas z pomocą.
But by and large, 95% of the time,
Ale zasadniczo w 95 przypadkach na 100 powiedziałbym, że to były dosłownie diaboliczne organizacje, w których najgorsze elementy dynamiki organizacyjnej dusiły Ducha Świętego w Kościele.
I would say these were literally diabolical organizations in which the worst elements of organizational dynamics suffocated the Holy Spirit in the church. And therefore, it is a great surprise indeed to see the Catholic Church engage on a synodal path without any preparatory recognition that it needs to make a distinction between, first of all, these two categories I suggested.
Dlatego jest to rzeczywiście wielka niespodzianka widzieć, jak Kościół katolicki angażuje się w ścieżkę synodalną bez żadnego wstępnego rozeznania, że musi dokonać rozróżnienia przede wszystkim w tych dwóch kategoriach, które zasugerowałem. Jedno jest ożywianie, odmładzanie, edukacja i pobudzanie świeckich do działania.
One is the enlivening and the rejuvenation and the education and the stimulation of the laity, and the other, the aping of the political process, giving voices to people who know too little about the things they're asked to pontificate on.
Drugą jest naśladowanie politycznego procesu, dając głos ludziom, którzy wiedzą zbyt mało o sprawach, o których mają się wypowiadać.
I guess one of the problems that we are seeing, or one of the difficulties that we are having with the synodality, is the fear that it may lead to fragmentation of the Catholic Church.
Chyba jednym z problemów, które widzimy, jeśli chodzi o synodalność, jest obawa, że może ona prowadzić do fragmentaryzacji Kościoła katolickiego.
We are one church globally, not as uniform as we used to be, but we are thinking that the
Jesteśmy jednym Kościołem na całym świecie, nie tak jednolitym jak kiedyś, ale jesteśmy. Uważamy, że przyjęcie synodalności może doprowadzić do nauczania różnej teologii w różnych diecezjach.
adoption of synodality might lead to different kind of theology being taught in different dioceses. Do you have an experience of that sort from the Anglican Church?
Czy doświadczyłeś czegoś takiego w Kościele anglikańskim?
Yes, absolutely.
Tak, oczywiście. To się stało częściowo przez synodalność,
This happened Partly through synodality, but partly through other factors as well.
Ale częściowo także przez inne czynniki występujące w Kościele anglikańskim.
I can't, in Anglican terms, I can't blame it only on synodality, but you're exactly right.
Nie mogę winić za to tylko synodalności.
And one of the problems, of course, I think, is that I haven't heard anything said in comparative terms about the relationship between democracy and apostolic authority.
Są też inne przyczyny. Ale masz rację. Jednym z problemów jest oczywiście to, że nie słyszałem, by cokolwiek było napisane w prawie wiążącym na temat stosunku między demokracją a autorytetem apostolskim.
The Church has never been a democratic organization.
Kościół nigdy nie był demokratyczną organizacją.
The one exception to that, I suppose, is when it is operating with an openness to charisms of the Holy Spirit.
Jedynym wyjątkiem od tej reguły, jak sądzę, jest sytuacja, gdy działa on z otwartością na charyzmaty Ducha Świętego.
But even then, such charisms need to be treated with the utmost caution and with great care, and certainly don't lend themselves to the kind of processes of synodality that are being talked about.
Ale nawet wtedy takie charyzmaty potrzebują być traktowane z największą ostrożnością i wielką troską i z pewnością nie wpasowują się w normę, jaką są procesy synodalne, o których mówimy.
What's being talked about, what appears to be envisaged, is a form of
To, czym się tam mówi, co wydaje się być przewidywalne, jest formą demokracji i subsydiarności.
democracy, of subsidiarity, if you're going to use the terms of the European Union.
Jeśli ktoś zamierza używać nomenklatury z Unii Europejskiej.
And if you're going to use democratic subsidiarity as a model for the Catholic Church, then you need to explain why and how you're going to build in safeguards against the fragmentation of interest, politics, and views that you just described, with some dioceses saying, well, we prefer to answer these theological questions with a different set of hierarchical values, and so we will.
A jeśli chce się używać pojęcia demokratycznej pomocniczości jako modelu dla Kościoła katolickiego, to trzeba wyjaśnić dlaczego i jak zamierza się wprowadzić zabezpieczenia przed rozpadem i podziałem wskutek polityki, interesów i poglądów, które właśnie opisałeś. Także niektóre diecezje stwierdzą dobrze. Wolimy odpowiedzieć na te teologiczne pytania w świetle innych wartości hierarchicznych i to zrobimy. A jeśli oznacza to, że wówczas znajdziemy się w konflikcie lub opozycji, to jest to w porządku, bo mamy swoje prawa.
And if that means that we are then in tension or opposition, or, that's fine, because we have our rights. And this is <laughs> going to be enormously dangerous.
To będzie ogromne niebezpieczeństwo. I obawiam się, że albo już się to dzieje przez niedbałość, albo celowo.
And my fear is this has either been done carelessly or, of course, been done on purpose.
Być może to nie ma znaczenia, ale myślę, że należy albo się temu przeciwstawić, albo to zmienić.
Perhaps it doesn't matter which, but I think it should either be resisted or subverted.
To znaczy wydaje mi się, że mogą istnieć sposoby, by to zmienić to tak, by przestało być naśladowaniem subsydiarności i demokracji trzeciej kategorii, tylko po to, aby spróbować ożywić świeckich.
I mean, it does occur to me that there may be ways of trying to subvert it so that it moves from being the aping of third-rate subsidiarity and democracy into an attempt to rejuvenate the laity. But to do that would require the bishops to
Ale aby to zrobić, biskupi musieliby zachować nadzór i jurysdykcję apostolską.
retain
I jak wiemy, jesteśmy już na etapie w życiu Kościoła, gdzie nie wszyscy biskupi mogą to zrobić w sposób, który jest zgodny z tradycją Kościoła.
apostolic oversight and jurisdiction. And as we know, we are already at a stage in the life of the church when not all bishops can do that in a way that is in keeping with the tradition of the church.